Rok 2021 rozpoczął się zamknięciem zakładu uzdrowiska leczniczego.
Do maja można powiedzieć, że one funkcjonowały w wymiarze takim komercyjnym. Potem Narodowy Fundusz Zdrowia wprowadził to w formie dofinansowania. My ze względu na wymogi, które stawia NFZ, nie podjęliśmy się, powiedzmy, prowadzenia w takiej formule, jak to chciał tutaj Narodowy Fundusz. Ale wiem, że ta formuła tej rehabilitacji pokowidowej wskutek też naszych wcześniejszych apelów dosyć dobrze rozwinęła się w naszym kraju. No i od marca ruszyła w pełni działalność sanatoryjna.
Pierwszy okres działalności był ciężki, bo wielu kuracjuszy nie skorzystało z pobytów. W następnych miesiącach sytuacja się poprawiła.
Okres letni to można powiedzieć, że odbył się faktycznie na 100% obłożeniu i ze strony Narodowego Funduszu Zdrowia i gości komercyjnych. No i mamy teraz okres jesienny, powrót pandemii. Odczuwamy trochę <laughs> skutki tej pandemii z tego względu, że mimo że mamy zakontraktowanych skierowań na przykład na 200 osób na turnus, no to przyjeżdża do nas 160, 150 osób, czyli te 20-30% niedojazdów jednak jest.
Biorąc pod uwagę obłożenie na okres świąt i Sylwestra, jest ono mniejsze o około 20-30%.
A okres feryjny to zobaczymy, jak będzie wyglądał. No też mamy tą perspektywę Omikronu, tak? Który tutaj wydaje się, że jeszcze nas nie dotknęło to, natomiast dotknęło to kraje inne europejskie i to też ma w jakiś sposób przełożenie na to, ile tych turystów zagranicznych przyjedzie do naszego kraju.
Aby zmniejszyć ryzyko zakażenia koronawirusem, w sanatoriach takich jak kołobrzeski Posejdon stosowany jest ścisły rygor sanitarny.
Stosujemy szeroki zakres środków sanitarnych. My mamy, no pierwsza rzecz to jest dystans, tak? No to dystans, maseczki, to jest obowiązek. W każdym punkcie praktycznie mamy ustawione środki do dezynfekcji rąk. Poza tym w pomieszczeniach takich ogólnodostępnych stosujemy dezynfekatory powietrza, żeby tutaj gdzieś, gdzie jest duże skupisko, czy to na jadalni, czy to w holu, cały czas to powietrze jest filtrowane, powiedzmy, pod kątem wirusa. No i przy zmianie pokoi, gdy mamy taką, no, i nie opuszczają gości, no, drudzy mają wejść do tego pokoju, robimy pełną dezynfekcję pokoju poprzez tak zwane zamglenie, gdzie właściwie to na dzień dzisiejszy chyba takiej lepszej formuły nie ma.
Dodatkowo każda przyjeżdżająca osoba jest sprawdzana.
My jako sanatoria mamy obowiązek zweryfikować naszych kuracjuszy. Osoby przyjeżdżające do nas są sprawdzane w systemie medycznym, bo jako Zakład Lecznictwa Uzdrowiskowego mamy taki dostęp. Osoba niezaszczepiona jest kierowana na obowiązkowe testy i zanim przyjedzie, to też musi być przetestowana. I to dotyczy również osób, które korzystają z komercyjnych turnusów rehabilitacyjnych.
Jak na razie nie ma żadnych sygnałów, że lecznictwo uzdrowiskowe miałoby zostać ograniczone czy zamknięte.
Chciałem życzyć wszystkim <laughs> słuchaczom, wszystkim mieszkańcom Kołobrzegu szczęśliwego nowego roku i żebyśmy faktycznie już mogli żyć normalnie.